Siemaneczko, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na luzie, tak na spontanie w podróży. Jadąc autobusem sobie pomyślałem, że się do was, moi drodzy, odezwę i powiem, co myślę na temat takiej relacji wśród znajomych, przyjaciół, rodziny. Ogólnie chodzi o relację międzyludzką, którą mamy ostatnio. Ostatnio nasze społeczeństwo ma problem z tym, żeby się dogadać, skomunikować. Po prostu trafiamy na nieodpowiednich ludzi z myślą, że ci ludzie, którym możemy zaufać, nagle nas zawodzą. Wszystkie sprawy, które my mówimy, tak szczere rozmowy, no to ci ludzie, toksyczni ludzie z czasem rozgadują na nasz temat różne plotki sieją, wyzywają, ośmieszają nas publicznie, czy to w mediach, czy to wśród innych naszych wspólnych znajomych i twierdzą, że nie pasujemy do otoczenia i tak dalej. I to jest takie, jakby to powiedzieć, płytkie z ich strony, bo po prostu niby są ci nasi znajomi znajomymi, naszymi przyjaciółmi, a tak naprawdę z czasem okazuje się, że ci ludzie, którym ufaliśmy, zwierzaliśmy się z naszych problemów, okazują się naszymi wrogami. Ale powiem szczerze, nie ma co się gniewać i po prostu trzeba to wziąć na klatę, podjąć pewne rozwiązania, bo z każdej sytuacji jest rozwiązanie. Nie ma możliwości, żeby nie było. A wracając, moi drodzy, do rozmowy, kontynuując rozmowę, chciałbym też powiedzieć, że na tym świecie są też ludzie życzliwi. Ludzie dzielą się na chamskich i miłych. Ja wybieram opcję szczerych, miłych, kulturalnych, wrażliwych, uprzejmych, a toksykom i po prostu ludziom, którzy są toksyczni, wredni, chamscy, opryskliwi, którzy najchętniej to by wbili nóż w plecy, mówię po prostu nie. Moi drodzy, jeżeli ktoś zasługuje na moją uwagę, moi drodzy, to tą uwagę oczywiście dostanie, ale też musi spełniać kryteria, które po prostu społeczeństwo narzuca. Powinien być miły, szczery, uprzejmy, koleżeński, wrażliwy na ludzką krzywdę, tolerancyjny, uprzejmy do innych, pomocny, wrażliwy, tym podobne.
Każdy z nas jest inny. Równość, tolerancja, akceptacja, zrozumienie, wsparcie, szacunek, pomoc drugiej osobie. Musimy sobie nawzajem pomagać. Nie możemy zostawiać w potrzebie kogoś, kto potrzebuje tej pomocy, bo jeżeli naprawdę ktoś potrzebuje tej pomocy, to nie powinniśmy po prostu tej osoby zostawiać. A jeżeli ktoś niby w cudzysłowie potrzebuje tą pomoc, a tak naprawdę wykorzystuje to, że pomagamy, no to powiedzmy tej osobie, która wykorzystuje nasze dobre serce, powiedzmy, ja ci ostatni raz pomagam. A jeżeli ty tej pomocy nie wykorzystasz, a wykorzystasz ją w celach takich prześmiewczych, że będziesz krytykować, wyśmiewać, że ktoś chce ci pomóc, no to po prostu nie pomogę ci, bo nie zasługujesz na tą pomoc. Idź do kogoś innego, do kogoś, kto po prostu jest taki sam z charakteru jak ty, czyli jest wampirem energetycznym. Po prostu wampiry energetyczne to się tak nazywa, ci ludzie toksyczni. Oczywiście wampiry energetyczne to są takie osoby, które wysysają z nas energię pozytywną i po prostu nasze zdrowie próbują zrujnować. To jest po prostu skandal i brak poszanowania bliźniego swego jak siebie samego. Nie masz do siebie szacunku, to nie będziesz miała szacunek do bliźniego swego jak siebie samego. Pamiętajmy, zacznijmy szanować siebie, to i inni będą nas szanować. Pozdrawiam serdecznie i życzę Wam przyjemnej podróży. A w czasie trwania tejże podróży porozmawiamy sobie o relacji międzyludzkiej wśród znajomych, przyjaciół, rodziny, społeczeństwa. Moi drodzy, usiądźcie wygodnie w fotelu, na kanapie, wypijcie herbatę lub kawę, zależy o jakiej porze to oglądacie. Zjedzcie śniadanie, obiad lub kolację, albo coś słodkiego lub przekąście coś dobrego. Także moi drodzy, życzę Wam miłego seansu i miłego słuchania. Mówi do Was Misiowaty z kanału Przemyślenia Vlog. Ja się nazywam Michał N. Życzę Wam pozytywnego odbioru. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Zapraszam również na Instagrama. Link do Instagrama jest podany w opisie filmu. Pozdrawiam. Na razie, cześć. Przystanek początkowy, relacja międzyludzka. Przystanek końcowy, podsumowanie. Życzę Wam wszystkim pozytywnego myślenia. Do zobaczenia w następnym vlogu. A teraz lecimy z odbiorem wiedzy, mojej wiedzy pogadankowej o życiu. Pogadanka o życiu według Misiowatego.
Przejmujesz się plotkami? Przykro, gdy znów słyszysz krytykę na swój temat. Zastanowiłaś się kiedyś, kim jest człowiek, który zamiast zająć się sobą i swoimi bliskimi, woli mówić nieistotne, nieprzemyślane, nieprawdziwe rzeczy na twój temat. Myślisz, że ktoś, kto jest szczęśliwy, spełniony i skupiony na własnym szczęściu, będzie miał ochotę, aby komentować kogoś, kto mu nie leży? Aby z premedytacją sprawić innym ból? Inteligentny człowiek nie kieruje wzroku tam, gdzie go coś razi, bo po co? Za to sfrustrowana osoba zawsze będzie wpierdalać się tam, gdzie jej nikt nie zapraszał. W życiu nie przejmuj się tymi odklejonymi od świata ludźmi, którzy kreują własną rzeczywistość, bo naprawdę ich nie stać. Pomyśl, jak bardzo ktoś musi tobie zazdrościć, aby swój cenny czas poświęcać na tworzenie historii twej osoby. Niech komentują, niech tworzą, niech gadają, bo tylko tyle mają w głowie i tyle mogą. Dobrego samopoczucia wam życzę, moi drodzy widzowie. Życzę też również miłego poranka, popołudnia i wieczoru. U mnie w miarę możliwości ok, choć bywało lepiej, ale dzięki moim przyjaciołom, których mam, to jest o wiele lepiej, choć niektórzy ludzie, z którymi rozmawiałem w szkole, się ode mnie odwrócili i nawet nie powiedzieli dlaczego. Także moi drodzy, moim zadaniem, moim celem w życiu jest to, żeby otaczać się dobrymi ludźmi, którzy są, wspierają mnie i naprawdę im zależy na mnie, pomimo tego, że czasami sprawiam im problemy, to staram się żyć z nimi, z moimi przyjaciółmi, z rodziną w zgodzie. Choć czasami nie wychodzi mi to na dobre, w sensie nie wychodzą mi dobre relacje, ale staram się być pozytywnie zwariowanym człowiekiem, choć czasami trzeba być poważnym, to i jestem poważnym. Ale całe życie, jak to mówią, z wariatami. Pamiętajmy, komu możemy ufać, moi drodzy. Ja, pomimo tego, że zawiodłem się na ludziach moich starych znajomych, to staram się, moi drodzy, walczyć o to, żeby być zadowolonym z tego, jaki jestem, że pomimo niepełnosprawności potrafię sobie radzić z życiem. Choć czasami moja niepełnosprawność mi doskwiera, ale no cóż, każdy nie jest idealny.
Każdy na swój sposób ma wady i zalety. Ja wiem, że mam wady, nie ukrywam się z tym, że mam wady, ale też mam zalety, też mam uczucia, szanuję ludzi, ale tych, którym naprawdę na mnie zależy, bo tych nie szanuję, oczywiście, których na mnie nie zależy tym osobom, to po prostu ich nie szanuję, ale no dobra, szanować szanuję, ale ich nie lubię, nie koleguję się z nimi, mam po prostu wyjebane na nich, tak jak oni na mnie, no co ja mam zrobić, jak nic nie zrobię. Ale moi drodzy, pamiętajmy, że czasami trzeba ugryźć się w język, machnąć ręką i iść w drugą stronę, odwracając głowę i iść naprzód z tymi osobami, z którymi mogę zwalczyć świat moimi myślami. I oni są przy mnie, bo ci, co byli przy mnie i zawiedli mnie, to niestety nie byli prawdziwi przyjaciele, znajomi, po prostu czerpali ze mnie korzyści. Ale jeżeli się korzyści skończyły, to i się relacje międzyludzkie między mną a tymi znajomymi skończyły i niestety to już koniec tej historii. Jeżeli wam się podobał ten filmik, to pamiętajcie, co robić. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję. Oczywiście komentarz ma być w miarę sensowny do tego filmu, co wam powiem, ale pamiętajcie, nie hejtujcie, bo hejt rodzi hejt, agresja rodzi agresję. Bądźmy dla siebie życzliwi, uprzejmi, tolerancyjni, szanujmy siebie, szanujmy siebie jako osobę i szanujmy bliskich, znajomych, rodzinę, przyjaciół. Oto mój przekaz na dzień dzisiejszy. Życzę wam dużo optymistycznego podejścia do życia, dużo radości, dużo miłości, ciepła rodzinnego, fajnych ludzi wokół siebie, pozytywnie zwariowanych oczywiście, jak i zarówno sympatycznych uczuć, dobrych uczuć, nie negatywnych, oczywiście pozytywnych. Fajnie, żeby ludzie byli wokół siebie tacy życzliwi, jak opisują, ale no cóż, fałszywi ludzie najpierw nas krzywdzą, a później wmawiają nam, że to my skrzywdziliśmy ich. Także moi drodzy, taka mnie naszła chęć na rozmowę. To i do was się, moi drodzy, odezwałem i życzę wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się. Mówił do was Misiowaty z kanału Przemyślenia Vlog, a ja się nazywam Michał N. Pozdrawiam. Choć czasem słońce świeci mniej, nagle musisz iść pod wiatr. Choć byłeś ślepy, w końcu wiesz, jakie szczęście masz, że nie jesteś sam. Musiałem wszystko stracić, by odzyskać dawny sens. Rozumiem to dopiero dziś, że prawdziwy skarb to wy. Nadszedł czas, nie zwiedzie mnie już nigdy świateł błysk. Nadszedł czas, do zapomnianych marzeń wracam dziś. Już dziś dawną ścieżką kroczyć chcę.
Będę już się trzymał jej. Nadszedł czas, nadszedł czas. Bywałem wśród najwyższych sfer, wśród polityków wiodłem prym. Płaciłem tę najwyższą cenę, musiałem innym kimś ciągle być, że za rokiem rok upływał mi w pogoni, żeby więcej jeszcze mieć. Lecz widzę dziś, że w szaleństwo tym zapomniałem, kto bliski mi jest. Wróćmy wszyscy tam, wróćmy wszyscy tam, gdzieś nasz dom. Nadszedł czas wrócić tam, gdzie nasz dom. Także moi drodzy, to była piosenka jednego wykonawcy, a zaraz wam powiem jakiego. Nadszedł czas From Now On The Greatest Showman, Polish version. Oczywiście piosenka śpiewana przez chór. Tą piosenkę poleciła mi moja przyjaciółka Maja. Oczywiście ten tekst ja czytałem, żeby po prostu nie kopiować tego utworu, żeby nie kopiować utworu jeden do jednego, to będzie ten tekst czytany i po prostu będzie inna piosenka, inny podkład muzyczny. Także dziękuję za wysłuchanie. No i co, moi drodzy, pozdrawiam, życzę wam wszystkim miłego poranka, popołudnia i wieczoru. Trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie. Dużo łatwiej jest kochać i tęsknić. Dużo łatwiej jest kochać i czegoś nie mieć, niż kochać i to stracić, niż poradzić sobie ze stratą. Dużo łatwiej jest uciec, niż kochać i się rozczarować, niż poradzić sobie z zawiedzionymi uczuciami, z ogromem oczekiwań, z odrzuceniem. Wystrzegaj się ludzi, którzy słowami kolorują twój świat, a czynami wymazują każdy jego odcień. Są takie znajomości, które dają chwilową iluzję szczęścia. Są jak karta kredytowa. Nie zdajesz sobie sprawy z tego, jak wiele kosztuje, jak wielkie koszty ponosisz i jak ogromny rachunek będziesz musiał zapłacić. Myślisz, że to, co otrzymujesz, jest bezcenne. Dopiero później uświadamiasz sobie, że cała ta iluzja nie była warta tak naprawdę ani jednego grosza. Jedynym całkowicie bezinteresownym przyjacielem, którego można mieć na tym Interesownym świecie, takim, który nigdy go nie wpuści, nigdy nie okaże się niewdzięcznym lub zdradzieckim, jest pies. Pocałuje rękę, która nie będzie mogła mu dać jeść. Wyliże rany odniesione w starciu z brutalnością świata. Kiedy wszyscy inni przyjaciele odejdą, on pozostanie. George G. West. Z chwilą, gdy zdecydujesz się stawić czoła swoim problemom, zobaczysz, że możesz więcej niż ci się zdawało. Nie lubimy podróżować z ciężkimi bagażami, jak gniew i urazy w sercu. Wybaczamy te złe krzywdy, lecz nie wracamy. W walizkę zabieramy tylko bezpieczne, drobne wspomnienia, wyczekując na piękną przyszłą podróż. Pozdrawiam ciepło. Życzę Tobie miłego poranka, popołudnia i wieczoru. Przyjaciel to ktoś, kto zawsze powie Ci wszystko prosto w twarz, a za plecami obroni. Kiedy ślepo ufasz jakiejś osobie, możesz uzyskać dwa rezultaty: osobę na całe życie albo lekcję na całe życie. Nigdy nie wiesz, kogo wpuszczasz do swojego życia. Zaufanie do drugiej osoby buduje się latami, a można stracić w ciągu jednej chwili. Tylko czas otwiera prawdę, kim, dla kogo jesteśmy i ile znaczymy. Wiem, że nie warto czekać, aż się kogoś straci, żeby zobaczyć, jaki był dla nas ważny. Mamy mówić dzisiaj, że cię kocham, lubię, szanuję, że martwię się o ciebie, że chcę się z tobą zobaczyć, porozmawiać, przytulić, pocałować. Nie odkładajmy tego na kiedyś, na później. Jak będziemy zdrowsi, w lepszej kondycji, bogatsi albo odważniejsi, bo czas na miłość jest tylko dzisiaj. Także moi drodzy, mam nadzieję, że wam się ten filmik będzie podobał. Jeśli mierzysz się teraz z czymś trudnym i nosisz w sobie emocje, o których być może nikt nie wie, to wysyłam to do ciebie mnóstwo ciepła i miłości, tak po ludzku. Będzie dobrze, zobaczysz. Niektórych bardzo boli to, że daję radę. Nie zwalajmy wszystkiego na życie, bo to nie życie jest złe, tylko ludzie są coraz gorsi. To, że udzielam ci rad, nie oznacza, że jestem lepszy od ciebie. Oznacza to tylko, że popełniłem więcej błędów od ciebie. Życzę ci człowieka, który w problemach nie będzie widział ucieczki, a powód, dla którego powinien zostać i ci pomóc.
Mam tylko trzy życzenia. Pierwsze, najważniejsze, żeby nam się udało. Drugie, żebyśmy byli siebie pewni. Trzecie, żebyśmy mówili sobie wszystko. Przyszedł ktoś, ruszył coś, namęcił, nakręcił, świat mi przekręcił, serce mocniej zapukało, w brzuchu mi się przewracało. Myśli, zapełniłeś całe serce, było takie małe, ale ono chce do ciebie, bo przy tobie jest jak w niebie. Nie da się zapomnieć z dnia na dzień, jeśli ci się udało, to znaczy, że nigdy ci nie zależało. Jeśli jednak zależało, to tylko wydaje ci się, że zapomniałeś, ale to wróci, zawsze wraca. Moje motto życiowe jest proste: traktuj mnie dobrze, ja będę traktował ciebie jeszcze lepiej. Są takie miejsca, takie czasy, kiedy bycie nikim przynosi większy zaszczyt niż bycie kimś. Może nie jestem jakimś ciachem i nie mam dużo pieniędzy, ale jestem sobą i nikogo nie udaję. W dzisiejszych czasach ludzie zyskują uwagę, tracąc szacunek. Nigdy nie ignoruj kogoś, kto troszczy się o ciebie, bo pewnego dnia zrozumiesz, że straciłeś diament, gdy byłeś zajęty zbieraniem kamieni. Zadbaj o swoją reputację, bo będzie żyła dłużej niż ty. Szczęścia nie da się zdefiniować, opisać można jedynie nieszczęście. Przestań być nieszczęśliwy, to zrozumiesz. Miłość nie można zdefiniować, brak miłości można. Kiedy pozbędziesz się braku miłości, zrozumiesz. Jedyna cecha, za którą ludzie mogą cię nienawidzić, to szczerość. Niektórych bardzo boli to, że daję sobie radę. Najsmutniejszy rodzaj smutku to kiedy płaczesz pod prysznicem albo w łóżku w nocy, w miejscu, gdzie jesteś sam, sama, ponieważ nikomu nie pokazujesz, co naprawdę tak czujesz. Nie trać czasu na wyjaśnianie, ludzie i tak usłyszą to, co chcą usłyszeć. Mężczyzna bez kobiety to jak pies bez pcheł. Niby da się żyć, ale trudno. Kobieta bez mężczyzny to jak pchła bez psa i żyć ciężko. I gryźć nie ma co i kogo. Mądry człowiek naprawia swoje błędy, głupi nie potrafi się nawet do nich przyznać.
Jeśli ktoś jest warty twojego uczucia, to sam postara się spędzić z tobą jak najwięcej czasu. Ludzie boją się śmierci bardziej nawet niż bólu. To dziwne, że się jej boją. Życie boli dużo bardziej niż śmierć. W momencie śmierci ból się kończy, więc koniec to chyba twój przyjaciel. Cierpliwość to pewien sposób kochania drugiego człowieka. Nie każdego na to stać. Teraz pomaganie jest modne. Kiedyś nie było modne, bo było oczywiste. Nie mieszaj mi w życiu, jeżeli nie masz zamiaru go posłodzić. Usiądź, odetchnij, pomyśl, po co żyjesz. Jeśli myślisz, że pieniądze, władza czy to, co posiadasz, czynią cię kimś lepszym od innych, to jesteś najbiedniejszym człowiekiem na świecie. Najmniej właśnie dla mnie ważne jest to, jak wyglądam i w co się ubieram. Dla innych ważne powinno być to, co posiadam wewnątrz siebie, bo żaden ubiór nie zrobi z chama dżentelmena, a z ordynarnej awanturnicy damy. Nigdy nie poddawaj, choćby brakowało ci już sił. Nigdy, bo pamiętaj, gdzieś tam daleko czeka na ciebie szczęście, o które warto było powalczyć. Może nie jestem ładny, ani śliczny, ani super lubiany, ale przynajmniej jestem sobą w tym fałszywym świecie. Gdybyś wiedział, co zostało powiedziane podczas twojej nieobecności, to przestałbyś się uśmiechać do wielu osób. Człowiek w końcu uświadamia sobie, że spokój nie ma ceny, że musimy dbać o swój komfort psychiczny, że trzeba trzymać przy sobie ludzi, którzy nam go gwarantują, a nie odbierają. Nieważne, ile zarabiasz, gdzie mieszkasz, czym jeździsz, czy jesteś osobą grubą czy chudą, wysoką czy niską, ładną czy brzydką, bogatą czy biedną, bystrą czy mniej bystrą. Jak się przyjaźnimy, to się przyjaźnimy i przyjaźnię się właśnie z tobą za to, kim jesteś. Lekcja na dziś.
Zasada jest prosta. Nie obiecaj, jeśli nie jesteś w stanie dotrzymać słowa. Nie mów o miłości, jeśli nie masz zamiaru kochać. Nie wspominaj o prawdzie, jeśli za twoimi słowami kryją się jedynie tajemnice i kłamstwa. Nie mów o wierności, jeśli nie potrafisz jej dochować. Nad twoim grobem nikt nie będzie pamiętał, jaki miałeś telefon, markowe buty albo inne dobra materialne, bo w życiu chodzi o to, jakim jesteś człowiekiem. Nigdy o tym nie zapomnij. Pozwól odejść tym, którzy cię nie szanują, nieważne jak mocno będzie bolało, nie warto walczyć o kogoś, kto cię po prostu nie chce. Bądź obserwatorem, a nie sędzią. Skup się na sobie, a nie na innych. Słuchaj swojego serca, a nie otoczenia. Trzeba strasznie dużo przeżyć, żeby dało się powiedzieć to nic. Doceniaj to, co masz, pokonaj to, co cię boli i walcz o to, czego pragniesz. Kochać to znaczy dbać, słuchać, wspierać, przytulać, doceniać, szanować, rozmawiać. Także moi drodzy, chciałbym tak powiedzieć, lekcja na dziś. Nie traćmy życia na kiepski seks, nieszczęśliwe związki i wszystkie gówniane znajomości. Są dwa rodzaje bólu, cierpienie fizyczne i cierpienie psychiczne. Cierpienie fizyczne się znosi, cierpienie psychiczne cię zabija. Jeśli masz człowieka, z którym możesz wszystko, to znaczy wszystko. To znaczy, że masz wszystko. Nigdy nie zapominaj o tych, którzy byli z tobą, kiedy było ci ciężko i źle. Damy radę przez to przejść, bez ciebie nie ma mnie. Czasem błądzę we mgle. To, że komuś wybaczam, nie oznacza, że akceptuję to, co zrobił, albo że o tym zapominam. Nie oznacza też, że znowu ufam. Wybaczam dla siebie, żeby przestać się dręczyć i ruszyć dalej. Tylko osoby, które płakały w ciszy, wiedzą, jak bardzo boli trzymanie wszystkiego w sobie. Istnieją wśród nas ludzie niosący swój krzyż w tak piękny sposób, że zdaje się on być skrzydłem u ich ramion, ale tylko oni znają ich prawdziwą cenę i ciężar. Bądź z kimś, kto ciebie szanuje, kto chce wiedzieć, jak się czujesz, kto po prostu jest bez granic.
Kto kocha za wszystko i za nic. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam się ten filmik spodobał. Jeżeli tak, to wiecie, co robić. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, oczywiście zostawcie subskrypcję. Zapraszam na Instagrama. Życzę wam wszystkim miłego poranka, popołudnia i wieczoru. Trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.